Ketuvim, Pisma, Mishlé, Pieśń Salomona, rozdział 1, 1. Pieśń najprzedniejsza Salomona. 2. Gdyby mnie też pocałował jednym z pocałunków ust swoich, albowiem przyjemniejsze niż wino są pieszczoty Twoje. 3. Rozkoszne dla wonności są pachnidła Twoje, niby rozlany olejek imię Twoje. Przeto umiłowały Cię niewiasty. 4. Pociągnij mnie za sobą, o, śpieszmy się. Wprowadził mnie już król do komnat swoich. Będziemy się radowały i cieszyły Tobą, wysławiały pieszczoty Twoje bardziej niż wino. Słusznie Cię miłują. 5. Śniada ja, ale wdzięczna, o córy Jeruszalaim, jako namioty Kedaru, jako opony Salomona. 6. Nie baczcie, żem tak śniada, że mnie słońce opaliło. Synowie matki mojej wspłonęli gniewem na mnie, ustanowili mnie dozorczynią winnic. Własnej winnicy mojej nie dozorowałam. 7. Daj mi znać, o ty, którego umiłowała dusza moja, gdzie pasiesz, gdzie dajesz odpoczywać trzodzie swej w południe? Bo czemuż mam się błąkać jako zakwefiona przy stadach towarzyszy twoich? 8. Jeśli tego nie wiesz, o najpiękniejsza z kobiet, wynijdzie w tropy trzód, a paś koźlątka twoje przy namiotach pasterzy. 9. Do klaczy mojej u zaprzęgów faraona porównywam cię, przyjaciółko moja. 10. Cudne są licom twoim sznury klejnotów, szyi twojej kolie. 11. Sznury klejnotów złotych sprawim tobie z nakrapianiem srebrnem. 12. Pokąd król w kole swym bawił, wydała narda moja woń swoję. 13. Jako mieszek mirry jest mi luby mój, spoczywający na piersiach moich.
14. Jako kiść cypru jest mi luby mój na winnicach Engedi. 15. O, jakoś ty piękna, przyjaciółko moja, o, jakoś ty piękna. Oczy twoje niby oczy gołębicy. 16. Jakżeś ty piękny, luby mój, i jak nadobny, a to łoże nasze, które zawsze się zieleni. 17. Stropy domów naszych z cedrów, gonty nasze z cyprysów.